Serdecznie witam Was na moim kanale Potencja po 60. Może to wydawać się paradoksalne. Przez dziesięciolecia słyszeliśmy prostą radę: pijcie więcej wody, to zdrowe. Istnieje jednak nieoczywista rzeczywistość. Znaczna część mężczyzn po 50 spożywa wodę w sposób, który nie sprzyja ich zdrowiu seksualnemu. Problem leży w niewłaściwym czasie, nieodpowiedniej ilości, a czasem nawet w nieodpowiednim rodzaju płynu. Naprawienie tych błędów może znacząco poprawić krążenie krwi, zwiększyć witalność i bez wątpienia wzmocnić funkcje erekcyjne. Niniejszy materiał szczegółowo wyjaśni, dlaczego woda odgrywa kluczową rolę w dobrym samopoczuciu seksualnym, jak proces odwodnienia niezauważalnie osłabia męską sprawność oraz jakie strategie picia wody są niezbędne do utrzymania silnej i długotrwałej erekcji po 50. Po zakończeniu tego omówienia stanie się oczywiste, dlaczego woda słusznie jest uważana za jeden z najbardziej niedocenianych stymulatorów męskiej aktywności fizycznej we współczesnym świecie. Zacznijmy od szczegółu, który wydaje się elementarny, ale często pozostaje niezauważony. Erekcja w swej głębokiej istocie jest procesem hydraulicznym. Wyobraźmy sobie, tak jak wąż ogrodowy wymaga wystarczającego ciśnienia wody do skutecznej pracy, tak i tkanki erekcyjne potrzebują stałego, silnego dopływu krwi. Zapewnia to ich wypełnienie, rozszerzenie i utrzymanie niezbędnej twardości. Tutaj kryje się kluczowy aspekt. Ludzka krew składa się głównie z wody. Przy niedoborze płynów w organizmie objętość krwi nieuchronnie spada, krążenie krwi zwalnia, a idealne ciśnienie, niezbędne do pełnej erekcji, zostaje zaburzone. To nie jest hipotetyczne założenie, lecz obserwacja wielokrotnie potwierdzona praktyką kliniczną. Mężczyźni, nawet przy niewielkim odwodnieniu, regularnie zauważają, że ich erekcja staje się mniej silna, rozwija się wolniej lub zanika znacznie szybciej. Co się dzieje, gdy ciało jest zmuszone wybierać, gdzie skierować swoje ograniczone zasoby? Ale zanim zaczniemy, bardzo ciekawi mnie, kim jesteście i skąd oglądacie to wideo. Napiszcie w komentarzach swoje imię i miasto. Zawsze jest mi miło czuć wasze wsparcie i widzieć, jak wielu z was śledzi mój kanał. Witam serdecznie wszystkich, którzy zaglądają tu po raz pierwszy. Nie zapomnijcie zasubskrybować i kliknąć dzwoneczek, aby nie przegapić nowych porad dotyczących męskiego zdrowia.
No to zaczynamy. Przy niewystarczającym spożyciu płynów organizm nie ogranicza się do odczuwania lekkiego pragnienia. Przechodzi on w specyficzny tryb oszczędzania, swoisty stan przetrwania, gdzie priorytetem staje się mózg, serce i inne krytycznie ważne narządy. To właśnie te systemy jako pierwsze otrzymują zmniejszoną objętość krwi. W tej hierarchii, niestety, prącie nie zajmuje czołowych pozycji na liście priorytetów. Nawet jeśli świadomość mężczyzny jest gotowa na intymność, jego ciało może okazać się fizycznie niezdolne do skierowania wystarczającego dopływu krwi dla osiągnięcia i utrzymania twardości. To tylko część problemu, nie wspominając o kolosalnych stratach energii wynikających z odwodnienia komórek, co samo w sobie może bezpośrednio tłumić libido. Czy istnieje jednak jeszcze jeden, mniej oczywisty problem związany z jakością samej krwi? Rzeczywiście, istnieje jeszcze jeden ukryty, ale niezwykle istotny problem. Odwodnienie prowadzi do zagęszczenia krwi. Aby to jaśniej przedstawić, można posłużyć się analogią, czy woda łatwo przepływa przez cienką słomkę? Oczywiście. A teraz spróbuj przepchnąć przez tę samą słomkę gęsty syrop. Zagęszczona krew z dużym trudem i znacznie wolniej przemieszcza się przez tętnicę, zwłaszcza dotyczy to najmniejszych naczyń krwionośnych, które zaopatrują prącie. I właśnie tutaj czynnik wieku wprowadza dodatkowe powikłanie. Po 50 naczynia krwionośne naturalnie tracą część swojej elastyczności. Jest to spowodowane zmianami w strukturze kolagenu, zmniejszeniem produkcji tlenku azotu i potencjalnym tworzeniem się blaszek miażdżycowych. Zatem, jeśli tętnice już wykazują pewną sztywność, to wolno poruszająca się, lepka krew staje się niezwykle niepożądanym dodatkiem do tego obrazu. Rezultatem może być erekcja, która wydaje się niepełna, wymaga znacznie większego wysiłku do osiągnięcia lub zanika przedwcześnie. Nie zawsze wskazuje to na zaburzenia hormonalne czy barierę psychologiczną. Czasami przyczyna leży w banalnej próbie uruchomienia przez organizm złożonego systemu hydraulicznego przy katastrofalnym braku płynu roboczego w jego kanałach. Co ciekawe, ten problem jest jednym z najłatwiejszych do rozwiązania pod warunkiem zrozumienia właściwego podejścia. Ale jakie jest to właściwe podejście, skoro większość mężczyzn pije wodę niewłaściwie? Jeśli wciąż tu jesteś, jestem ci naprawdę wdzięczny.
To pokazuje, że poważnie podchodzisz do kwestii zdrowia, a może nawet do swoich relacji. Daj mi znać, że jesteś ze mną, po prostu wpisz 1 w komentarzu poniżej. No to idziemy dalej. Po tych rewelacjach może pojawić się myśl: dobrze, sedno jest jasne, wystarczy pić więcej wody. I choć taki wniosek wydaje się logiczny, rzeczywistość okazuje się znacznie bardziej skomplikowana. Zdecydowana większość mężczyzn nie tylko nie spożywa wystarczającej ilości wody, pije ją w zupełnie niewłaściwy sposób. To brzmi paradoksalnie, ale to fakt. Jednym z najczęstszych błędów jest tak zwane picie na raz. Polega ono na tym, że uświadomiwszy sobie niedobór płynów w ciągu dnia, mężczyzna nagle wypija dwie lub nawet trzy duże szklanki wody na raz, zwłaszcza bezpośrednio przed intymnością. Idea stojąca za tym działaniem polega na próbie zatopienia systemu natychmiastowego uzupełnienia zapasów. Jednak w praktyce takie podejście może przynieść znacznie więcej szkody niż pożytku. Dlaczego? Ponieważ szybkie spożycie dużej ilości wody może spowodować zbyt gwałtowne rozcieńczenie poziomu sodu we krwi, stan znany jako hiponatremia. Do czego to może doprowadzić poza oczekiwaną poprawą? Konsekwencje hiponatremii wykraczają daleko poza zwykłe uczucie wzdęcia. Stan ten może wywołać silne bóle głowy, zawroty głowy, a nawet odczuwalne osłabienie mięśni. Na dodatek tak znaczna objętość płynu, która jednorazowo dostała się do organizmu, nadmiernie obciąża pęcherz moczowy. W rezultacie, zamiast w pełni skupić się na intymności, uwaga mężczyzny nieuchronnie przesuwa się na dyskomfortowe parcie i naglącą potrzebę oddania moczu. Oczywiste jest, że taki scenariusz jest daleki od poprawy wydajności, na którą liczono. I to nie jedyny błąd w strategii nawadniania. Jesteś tu nadal. To znaczy, że należysz do nielicznych, którzy naprawdę dbają o siebie. Napisz w komentarzu cyfrę 2. Jeśli jesteś ze mną, chcę zobaczyć, ilu nas jest tak świadomych. No to jedziemy dalej. Istnieje jeszcze jeden powszechny wzorzec błędnego nawadniania, który nazwano cyklem pustyni i powodzi. Jego istota polega na tym, że przez wiele godzin człowiek nie spożywa żadnych płynów, doprowadzając organizm do stanu porównywalnego z rośliną wysuszoną pod palącym słońcem. Następnie, próbując zrekompensować ten deficyt, wieczorem wypija naraz kilka szklanek wody. Problem takiego podejścia polega na tym, że ludzki organizm optymalnie funkcjonuje w warunkach stałości. Komórki, naczynia krwionośne i oczywiście tkanki erekcyjne wykazują najlepszą wydajność, gdy są stabilnie nawadniane przez cały dzień.
Masowe zalewanie, po którym następują długotrwałe susze, zmusza wewnętrzne systemy organizmu do przełączania się między skrajnościami, co tworzy znaczne obciążenie dla nerek, serca i całego układu krążenia. Zrozumienie tych niuansów jest kluczem do odkrycia prawdziwego potencjału wody dla zdrowia mężczyzn. W świecie, gdzie dbałość o zdrowie staje się świadomą koniecznością, istnieje paradoks, który wielu pomija, zwłaszcza gdy chodzi o intymne samopoczucie. Pragnienie to nie sygnał do działania, lecz opóźniony wskaźnik. Do momentu, gdy mózg wysyła sygnał o potrzebie picia, organizm zdążył już zaadaptować się do stanu lekkiego odwodnienia. Przepływ krwi zwalnia, a tkanki erekcyjne mogą nie funkcjonować z pełną mocą. Poleganie wyłącznie na pragnieniu jest niewystarczające dla szczytowego zdrowia seksualnego. Dla osób po 50 sytuacja się pogarsza. Ich organizm z wiekiem mniej efektywnie zatrzymuje i rozprowadza wodę. Odwodnienie następuje szybciej, silniej, wpływając na wydajność. Rozwiązaniem nie jest po prostu więcej wody. To rozsądne spożycie, picie we właściwym czasie i w optymalnych ilościach. W ten sposób system zawsze dysponuje tym, co niezbędne do codziennego funkcjonowania i intymnych chwil. Ale jak zbudować ten nowy reżim? Eksperci są zgodni. Pierwszy krok do optymalnego nawodnienia jest prosty, ale jego znaczenie trudno przecenić. Każdego ranka zaczynaj od dużej szklanki wody. Ważne, objętość nie mniej niż 300 do 400 ml. Rytuał ten wykonaj w ciągu 20 minut po przebudzeniu. Zastanów się, co działo się w organizmie przez całą noc. Ciało oddychało, pociło się, nerki filtrowały odpady przez 7 do 8 godzin bez płynów. Człowiek budzi się w lekkim odwodnieniu, niezależnie od odczuć. Poranna szklanka działa jak pierwsze płukanie. Nawadnia komórki, budzi naczynia krwionośne i daje nerkom sygnał do rozpoczęcia skutecznego usuwania toksyn, które nagromadziły się w nocy. Ponieważ erekcja zależy od zdrowego krążenia krwi, to wczesne nawodnienie jest podobne do uruchomienia pompy przed pracą. Czy można wzmocnić ten efekt? Aby wzmocnić działanie porannej szklanki na układ naczyniowy, specjaliści zalecają dodać niewielką szczyptę różowej soli himalajskiej i sok z połowy świeżej cytryny. Ta kombinacja nie służy tylko smakowi. Minerały z soli, magnez i potas przywracają równowagę elektrolitową niezbędną do skurczów mięśni i funkcji nerwowych, w tym mięśni gładkich tętnic, które zapewniają dopływ krwi. Cytryna dostarcza witaminę C, przeciwutleniacz, który chroni tlenek azotu przed szybkim rozpadem w krwiobiegu. Dlaczego tlenek azotu jest tak ważny? Jeśli dotrwałeś do tego momentu, jesteś bohaterem tego filmu. Naprawdę, napisz w komentarzu cyfrę 3.
A będę wiedział, że jesteś ze mną do końca. No to kontynuujmy. Tlenek azotu to gazowa substancja wytwarzana przez organizm w celu rozluźnienia naczyń krwionośnych, umożliwiając im szerokie otwarcie. Jego ochrona oznacza silniejszą i dłuższą erekcję. Po porannym rytuale strategia nawadniania przechodzi w tryb stałej kroplówki. Zamiast kilku dużych porcji wody zaleca się picie małymi łykami, około pół szklanki co 45 do 60 minut. Można to porównać do utrzymywania stałego ciśnienia w wężu ogrodowym, a nie wyłączania go na godziny. Takie powolne, ciągłe nawadnianie utrzymuje optymalną objętość krwi, zapobiega osłabieniu spowodowanemu lekkim odwodnieniem i pozwala układowi sercowo-naczyniowemu funkcjonować optymalnie przez cały dzień. Ale dla jakich aktywności jest to szczególnie ważne? Ten reżim nawadniania nabiera szczególnego znaczenia przy planowaniu aktywności fizycznej. Intymność podpada pod tę definicję. Dobrze nawodnione mięśnie, w tym mięśnie dna miednicy, wykazują lepszą wydajność i szybciej się regenerują. Mięśnie dna miednicy odgrywają kluczową rolę w życiu intymnym. Kontrolują one twardość erekcji, jej utrzymanie i siłę orgazmu. Jeśli te mięśnie są zmęczone, napięte lub niedostatecznie nawodnione, wydajność cierpi. Czy istnieje sposób na optymalizację nawodnienia bezpośrednio przed intymnymi chwilami? W kontekście intymności zaplanowanej na wieczór, specjaliści proponują cenną wskazówkę: kontynuować picie wody małymi łykami w ciągu dnia, ale zaprzestać spożywania dużych ilości płynów na około 45 minut przed wydarzeniem. Daje to organizmowi czas na przetworzenie ostatniej porcji płynu, zapobiegając dyskomfortowi związanego z pełnym pęcherzem moczowym. Korzyści z nawodnionych naczyń krwionośnych i responsywnych mięśni zostają zachowane, ale eliminuje się niezręczną przerwę na wyjście do łazienki. Jednakże, czy te procesy wpływają na coś więcej niż tylko przepływ krwi? Rozmowa o przepływie krwi była wyczerpująca, ale prawdziwa rola nawodnienia w zdrowiu seksualnym sięga znacznie głębiej, dotykając złożonej sieci hormonów i sygnalizacji nerwowej. Produkcja testosteronu to wieloetapowy proces, silnie zależny od zdrowego funkcjonowania nerek i nadnerczy. Nerki filtrują krew, utrzymują równowagę elektrolitową i regulują poziom płynów, co bezpośrednio przyczynia się do stabilności hormonalnej. Nadnercza, położone nad nerkami, częściowo odpowiadają za produkcję prekursorów testosteronu. Gdy w organizmie brakuje wody, oba systemy są zmuszone do pracy w trybie zwiększonej intensywności, wspierając funkcje życiowe. Ta reakcja stresowa uruchamia zwiększoną produkcję kortyzolu, głównego hormonu stresu.
Kortyzol i testosteron są antagonistami. Wysoki poziom kortyzolu tłumi produkcję testosteronu, co z czasem może prowadzić do obniżenia libido, poziomu energii i ogólnej sprawności seksualnej. W ten sposób utrzymanie odpowiedniego poziomu nawodnienia staje się nie tylko kwestią komfortu, ale fundamentalną podstawą kompleksowego intymnego samopoczucia, sprzyjając harmonii ciała i ducha. W codziennym zgiełku często pomijane są fundamentalne podstawy zdrowia, ale czasem to właśnie najprostsze elementy wywierają najgłębszy wpływ na najbardziej złożone systemy organizmu. Mowa o nawodnieniu, a jego rola w zdrowiu mężczyzn wykracza znacznie dalej, niż się powszechnie uważa. Za fasadą utartych przekonań kryje się cała sieć elektryczna, zarządzająca jedną z najbardziej delikatnych funkcji ciała. Układ nerwowy odgrywa kluczową rolę. Erekcja nie sprowadza się wyłącznie do dopływu krwi, jest wynikiem niezwykle precyzyjnej sekwencji impulsów elektrycznych. Sygnały te powstają w mózgu, następnie przechodzą przez rdzeń kręgowy, przez nerwy miedniczne, docierając do mięśni gładkich prącia. Do bezbłędnej pracy wymagana jest szybkość, siła i idealna koordynacja tych impulsów. Jednak przy odwodnieniu zaburzona zostaje delikatna równowaga płynów wewnątrz i wokół komórek nerwowych. To spowalnia przekazywanie sygnałów. Konsekwencją może być opóźnione pobudzenie, spadek spontaniczności erekcji lub nawet trudności z jej utrzymaniem, ponieważ kanały komunikacyjne funkcjonują z opóźnieniem. Wystarczające nawodnienie wspiera efektywną pracę pompy sodowo-potasowej w komórkach nerwowych, zapewniając szybki i swobodny przepływ sygnałów. Dlatego mężczyźni z optymalnym poziomem nawodnienia często opisują erekcję jako naturalny proces, nie wymagający wysiłku. Jest to podobne do różnicy między natychmiastowym dostępem do szybkiego internetu a ciągłym buforowaniem wideo. Ale jak dokładnie te sygnały transformują się w fizyczną manifestację? Nawodnienie odgrywa decydującą rolę w utrzymaniu syntezy tlenku azotu na poziomie komórkowym. Ten gazowy mediator, tlenek azotu, jest kluczowym ogniwem przekształcającym impuls nerwowy w odpowiedź fizjologiczną, inicjując rozszerzenie tętnic prącia. W ten sposób połączenie codziennego, odpowiedniego nawodnienia, zrównoważonego wsparcia elektrolitów i diety bogatej w składniki odżywcze stymulujące produkcję tlenku azotu zapewnia zarówno sprzętowej, jak i programowej części systemu seksualnego optymalne warunki do funkcjonowania.
Jednakże, jak świadomie mężczyźni podchodzą do wyboru swoich napojów? Wielu mężczyzn z przekonaniem twierdzi, że spożywa wystarczającą ilość płynów. Jednak szczegółowe badanie ich nawyków picia często ujawnia inny obraz. Znaczną część ich diety stanowią kawa, herbata, napoje gazowane, a nawet alkohol. Mimo zawartości wody, napoje te zawierają związki, które mogą działać na szkodę organizmu. Na przykład kawa i czarna herbata działają jak łagodne diuretyki. Stymulują one nerki do przyspieszonego wydalania płynów, co oznacza, że z każdą wypitą filiżanką organizm może tracić więcej wody niż otrzymał. Alkohol działa jeszcze agresywniej. Hamuje on produkcję hormonu antydiuretycznego, który odpowiada za zatrzymywanie wody w organizmie. Prowadzi to do znacznie częstszego oddawania moczu i w konsekwencji do przyspieszonego odwodnienia. Ale jak rozpoznać ten ukryty stan, jeśli nie ma jawnego pragnienia? Główna trudność polega na tym, że lekkie odwodnienie rzadko objawia się dramatycznie. Człowiek może nie odczuwać silnego pragnienia ani zawrotów głowy, ale jego ciało już funkcjonuje w warunkach niedoboru płynów. Jednym z najbardziej wiarygodnych wskaźników jest kolor moczu. Jasnosłomkowy odcień zazwyczaj świadczy o odpowiednim nawodnieniu. Jednak jeśli kolor stale pozostaje ciemnożółty, jest to niemy sygnał organizmu o potrzebie dodatkowych płynów. Innym objawem, często ignorowanym, jest zauważalny spadek energii w środku dnia, ten ciężki, ospały stan, gdy powieki zaczynają się kleić. Często to nie tylko zmęczenie czy głód, to mechanizm samozachowawczy, gdy organizm próbuje oszczędzać zasoby z powodu niewielkiego zmniejszenia objętości krwi. Jakie jeszcze nieoczywiste sygnały wysyła ciało? Suchość w ustach jest oczywiście bezpośrednim sygnałem alarmowym, ale mniej oczywistym, choć powszechnym objawem są skurcze mięśni, zwłaszcza w okolicy łydek lub ud w nocy. Zjawiska te często przypisuje się zmianom związanym z wiekiem lub przemęczeniu. Jednak badania pokazują, że skurcze są ściśle związane zarówno z odwodnieniem, jak i z niedoborem kluczowych elektrolitów, takich jak magnez i potas. Bez odpowiedniej objętości płynu włókna mięśniowe nie mogą kurczyć się i rozluźniać z niezbędną płynnością, co znacząco zwiększa ich skłonność do drgawek w spoczynku. Czy istnieją inne, jeszcze subtelniejsze wskaźniki dotyczące sfery intymnej?
Istnieje jeszcze jeden subtelny, ale niezwykle ważny wskaźnik – zmniejszenie częstotliwości lub twardości porannych erekcji. Nocne i wczesnoporanne erekcje w znacznym stopniu zależą od optymalnego przepływu krwi i bezbłędnej sygnalizacji nerwowej. Odwodnienie może znacząco wpłynąć na ich występowanie, zmniejszając częstotliwość i twardość, przy czym przyczyna tego pozostaje dla mężczyzny nieoczywista. Ale co się stanie, jeśli do prawidłowego nawodnienia dodamy inne ważne elementy? Właśnie tutaj zaczyna się prawdziwa transformacja. Sama woda ma potężny potencjał, ale jej działanie wielokrotnie wzrasta, gdy prawidłowe nawodnienie łączy się z innymi nawykami, które przyczyniają się do zwiększenia ogólnej wydolności organizmu. Można to porównać do jednoczesnej modernizacji silnika i optymalizacji paliwa. Na przykład produkty korzystnie wpływające na krążenie krwi, takie jak buraki, szpinak, jagody i łosoś, pomagają utrzymać elastyczność tętnic, zmniejszają stany zapalne i stymulują produkcję tlenku azotu. To właśnie ta cząsteczka odpowiada za rozluźnienie i rozszerzenie naczyń krwionośnych. Gdy organizm jest dobrze nawodniony, te cenne składniki odżywcze są dostarczane do potrzebujących tkanek, w tym tkanek miednicy, znacznie skuteczniej. A co z ruchem? Aktywność fizyczna jest kolejnym potężnym sojusznikiem. Nawet tak prosta czynność jak szybki 20-minutowy spacer może znacząco zwiększyć dopływ krwi do dolnych partii ciała. Poprawia to dostarczanie składników odżywczych i przyspiesza usuwanie produktów przemiany materii z mięśni i tkanek erekcyjnych. Istnieje jednak kluczowy niuans. Przy odwodnieniu organizmu skuteczność ćwiczeń fizycznych znacznie spada. Krew staje się gęstsza, mięsień sercowy musi pracować z większym obciążeniem, a mięśnie męczą się znacznie szybciej. Odpowiednie nawodnienie zapewnia, że zwiększone krążenie krwi wywołane aktywnością fizyczną faktycznie dotrze do mięśni miednicy i tkanek erekcyjnych w pełnej objętości, maksymalnie wykorzystując potencjał treningów. A co z odpoczynkiem? I oczywiście nie można ignorować znaczenia snu, ponieważ bez jakościowego odpoczynku wszystkie wcześniejsze wysiłki mogą zostać zniweczone. Organizm wytwarza większość testosteronu właśnie podczas głębokich faz snu. Odwodnienie może sabotować ten życiowo ważny proces na dwa sposoby. Po pierwsze, może prowadzić do częstszych przebudzeń, albo z powodu pragnienia, albo z powodu przyspieszonego bicia serca, gdy ciało próbuje zrekompensować zmniejszoną objętość krwi. Po drugie, niedostateczne nawodnienie może zwiększyć częstotliwość nocnego oddawania moczu, co jeszcze bardziej zakłóca cykle głębokiego snu Ostatecznym rezultatem jest obniżenie poziomu testosteronu, pogorszenie ogólnej regeneracji i w konsekwencji niższa poranna sprawność. W ten sposób kompleksowe podejście do nawodnienia, odżywiania, ruchu i odpoczynku tworzy solidne podstawy do utrzymania męskiego zdrowia i witalności na długie lata. U podstaw ludzkiego dobrobytu leży niedoceniany element. Regularne, umiarkowane spożycie wody w ciągu dnia to coś więcej niż zaspokojenie pragnienia. To fundament dla efektywnego krążenia krwi, utrzymania równowagi hormonalnej i zwiększenia ogólnej witalności. Jak ta prosta nawyk może zmienić jakość życia z wiekiem? Obserwacje pokazują, mężczyźni w wieku 50, 60, a nawet 70 lat odnotowują znaczną poprawę w sferze intymnej i poziomie energii, wprowadzając jedynie tę jedną zmianę. Woda to nie tylko rozpuszczalnik, to katalizator dla systemów, które zapewniają poczucie witalności, pewności siebie i funkcjonalności. Ale jak dokładnie płyn wpływa na tak głębokie procesy? Wyobraźmy sobie organizm jako złożoną sieć, gdzie każda komórka wymaga optymalnych warunków. Stałe nawodnienie zapewnia sercu, naczyniom krwionośnym, zakończeniom nerwowym i układowi hormonalnemu wszystko, co niezbędne do bezproblemowego funkcjonowania. To nie domysły, to fizjologia. Gdy ciało jest nawodnione, krew płynie swobodniej, dostarczając tlen i składniki odżywcze tam, gdzie są najbardziej potrzebne. Przejawia się to nie tylko w poprawie nastroju czy przypływie sił, ale także w niezawodnej pracy funkcji, które pozornie nie są bezpośrednio związane z ilością wypitego płynu. Jakie jeszcze ukryte korzyści przynosi ten nawyk? Specjaliści zalecają, aby każdy dzień zaczynać od szklanki wody, następnie utrzymywać rytm, spożywając płyny małymi porcjami przez cały dzień. Obserwacje pokazują, już po jednym lub dwóch tygodniach takiego reżimu zauważalny jest odczuwalny przypływ energii, stabilizacja nastroju i, co ważne, poprawa wskaźników fizjologicznych, w tym tych wpływających na zdrowie intymne. Te pozornie nieznaczne zmiany kumulują się, tworząc znaczący efekt. Ta zmiana nie wymaga nakładów, jest pozbawiona skutków ubocznych i przynosi korzyści każdemu systemowi organizmu. Być może najlepsze lata są jeszcze przed nami, a droga do nich zaczyna się od uwagi na najbardziej podstawowe potrzeby.